Witajcie na piętnastym spotkaniu z Ewangelią Świętego Łukasza. Szczęść Boże. W tym rozważaniu zatrzymamy się na fragmencie opisującym uzdrowienie paralityka, które znajduje się w piątym rozdziale tej Ewangelii. Znowu rozpoczyna się on od słów pewnego dnia. Jak już mówiliśmy, święty Łukasz coraz bardziej chce podkreślać prawdy teologiczne. O ile wcześniej pisał, że Jezus działał przede wszystkim w szabat, aby łatwiej mu było dotrzeć do ludzi, którzy w ten właśnie dzień gromadzili się na modlitwie, aby może też łatwiej uczestnikom spotkań z Jezusem było zrozumieć wymowę i znaczenie Jego słów i dzieł, tak teraz to określenie pewnego dnia mówi nam, że to mogło zdarzyć się obojętnie kiedy. Jezus nie zwraca już uwagi na dni czy godziny, nie jest ograniczony do ściśle określonego czasu. On zwraca uwagę przede wszystkim na możliwości objawienia człowiekowi Bożej mocy i miłości i nie marnuje ich, jeśli tylko się pojawią. Tak więc, rozważając ten fragment, pamiętajmy, że zawsze możemy liczyć na Bożą łaskę każdego dnia, w każdej chwili naszego życia. Dalej czytamy, że choć Jezus nauczał, mógł też uzdrawiać. Jezus jest pełen mocy i mądrości Bożej. I znów widzimy, że jako wierzący mamy się otwierać na dwie rzeczy. Na Słowo Boże i działanie Boże. Wtedy jest pełnia. Inaczej to my możemy działać, a nie Bóg w nas i przez nas. A to nigdy nie kończy się dobrze. W kolejnym wersecie czytamy, że jacyś ludzie, niosąc na łożu człowieka, który był sparaliżowany, starali się go wnieść i położyć przed nim. Aż tak im na tym zależało, że wyszli na płaski dach i przez powałę spuścili go wraz z łożem w sam środek przed Jezusa. Widzimy, jak bardzo ci ludzie się starali. Patrząc na nich, musimy zadać sobie pytanie, jak wygląda nasze staranie się o to, aby zbliżyć się do Jezusa. Czy chcemy z całą determinacją usuwać to, co przeszkadza nam w spotkaniu z Jezusem? Zadajmy sobie także pytanie o to, jak wygląda nasza modlitwa wstawiennicza, której chcemy przynosić do Jezusa sprawy innych, ich troski, problemy, cierpienia. Święty Łukasz pisze też, że byli to jacyś ludzie. A więc znowu nie jest ważne ich pochodzenie, wykształcenie, majętność. W tej sytuacji liczyła się tylko ich miłość i wiara.
Dla nich priorytetem było dotrzeć do Jezusa bez względu na koszty, na ludzkie reakcje. Dlatego starali się zrobić tyle, ile mogli. A resztę zostawili Jezusowi, jakby chcieli powiedzieć: Jezu, myśmy swoje zrobili. Teraz Ty. Teraz Ty się tym zajmij. Teraz, Jezu, tylko Ty możesz coś zrobić. W wersecie dwudziestym czytamy, że Jezus, widząc ich wiarę, rzekł: człowieku, odpuszczają ci się twoje grzechy. Tak więc Jezus widzi więcej niż widzą inni. On widzi serce człowieka, a w tym sercu widzi wiarę i dlatego może działać. A dla nas lekcja do zapamiętania. Jezus szuka w sercu człowieka wiary, czyli pełnego zaufania, które w nim złożymy. Jezus widzi też prawdziwe źródło problemów sparaliżowanego. Akurat w tym przypadku choroba spowodowana jest przez grzech. Dlatego chory potrzebuje przede wszystkim miłosierdzia, przebaczenia, oczyszczenia, które staną się źródłem uzdrowienia. I dziś w niektórych przypadkach tak jest. Trzeba nam więc pamiętać o Bożym miłosierdziu i znaczeniu przebaczenia. Może też ta historia i w ten sposób pomoże nam zrozumieć wagę grzechu i jego wpływ na nasze życie. Słowa, dzieła Jezusa zmuszają człowieka do myślenia. Dlatego i uczeni w piśmie, i faryzeusze poczęli się zastanawiać. Jednak jak widzimy, to w dalszej części tego wersetu te myśli nie zawsze są właściwe. Ich tradycje, myśli, przekonania, których tak kurczowo się trzymali, sprawiły, że uważali, iż oni lepiej wiedzą, co i dlaczego Jezus robi, co powinien robić, a czego nie powinien. A ich pycha sprawiła, że choć byli tak blisko Jezusa, nie doświadczyli w życiu prawdziwej mocy Zbawiciela. Tak było, jest i będzie. Nieraz może i my tak mocno możemy tkwić w religijnych schematach, naszych przekonaniach dotyczących religijności, że możemy dochodzić do błędnych wniosków i w gruncie rzeczy pozostaniemy zamknięci na działanie Bożej mocy. Jezus i w naszym życiu nie będzie mógł działać. Dlatego i dziś powtarza się sytuacja z Nazaretu, którą tak podsumował święty Mateusz. I niewiele zdziałał tam cudów z powodu ich niedowiarstwa.
Pamiętajmy o tym zagrożeniu, na które wskazuje także rozważana przez nas historia, i pamiętajmy o słowach świętego Augustyna, która, który uczy tak. Jeżeli myślisz, że już wszystko wiesz o Bogu, to to już nie jest Bóg. Bóg zawsze jest większy. Bóg zawsze może więcej. Bóg też jest suwerenny i może działać na różne sposoby, nie tylko te, do których jesteśmy przyzwyczajeni czy przywiązani. Faryzeusze zamknęli Boga w pewnych swoich przekonaniach, pojęciach, obrzędach. A tymczasem Bóg chce coraz pełniej się objawiać, chce, żebyśmy nieustannie wzrastali w wierze. Dlatego chce i może czynić nowe rzeczy, przychodzić w nowy sposób. W wersecie dwudziestym drugim czytamy, że Jezus przejrzał ich myśli. Jak mówiliśmy, On wie więcej, On widzi więcej. Widzi, co kryje się w sercu człowieka, widzi, jakie myśli kłębią się w jego głowie. Widzi także teraz twoje myśli. Dlatego przed Jezusem nic nie musimy ukrywać, nie musimy udawać. Możemy przed Nim stawać w prawdzie, możemy mówić Mu o wszystkim w pełnej szczerości. Inaczej nasza religijność będzie zwykłą obłudą. A Jezus, znając myśli faryzeuszów, pyta ich: cóż jest łatwiej powiedzieć, odpuszczają ci się twoje grzechy, czy powiedzieć wstań i chodź? Czasami trzymamy się sztywno pewnych rzeczy. To ma być tak zrobione, to ma być tak powiedziane. A tymczasem Jezus mówi, że wcale nie musimy sobie utrudniać życia. Że czasami różne rzeczy prowadzą do tego samego celu. Że nie trzeba się tak kurczowo trzymać swoich przekonań, że czasami można wybrać łatwiejsze rozwiązanie, bo tak naprawdę najważniejsza jest miłość. Paralityk, doświadczając władzy Jezusa nad grzechem, zostaje uwolniony i uzdrowiony. Wstaje i wraca do domu, ale wraca już jako inny człowiek. Nie tylko zdrowy na ciele, ale i przemieniony duchowo. Wyraża się to w modlitwie uwielbienia, bo każde prawdziwe spotkanie z Bogiem prowadzi do uwielbienia. A czy na tym kończy się twoje spotkanie z Bogiem? No i ostatni werset. Nie może w nim oczywiście zabraknąć ulubionego słowa, którym jest słowo zdumienie. Gdy Jezus może działać, serce jest pełne zdumienia. Usta wielbią Boga. Serce jest pełne zdrowej, właściwej bojaźni Bożej. A w związku z tym, co widzą oczy, człowiek może tylko powiedzieć: przedziwne rzeczy widzieliśmy dzisiaj. I tu rodzi się pytanie: Czy ty chcesz widzieć przedziwne rzeczy? Piękno liturgii, modlitwy jest ważne. Ale czy nie ważniejsze są przedziwne rzeczy, których Jezus może dokonać, których wciąż chce dokonywać? Oczywiście najlepiej byłoby połączyć piękno z mocą, ale nic nie może przysłonić, zamknąć nas na Bożą moc. Tylko w ten sposób Ewangelia będzie wciąż żywa. To tyle moich rozważań co do fragmentu o uzdrowieniu paralityka. Teraz jak zawsze pytania dla Was do osobistej refleksji. Pierwsze. Jaka według Ciebie jest różnica między religijnością a wiarą? Drugie. Jak wygląda Twoje spotkanie z Bogiem? Jakie są Jego owoce? Co musisz zmienić, aby ich było więcej? I trzecie, najpierw zadanie, prośba. Przeczytaj świadectwa osób, które w tych czasach doświadczyły przedziwnych rzeczy dzięki swej wierze w Boga. Czy ty też pragniesz takich rzeczy? To tyle. Do usłyszenia ponownie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.